Witajcie. Dzisiejszym nagraniem chciałbym Was zachęcić do wysłuchania serii wykładów na temat tego, czym jest znak bestii na podstawie objawienia Jana. Werset z 13 rozdziału Jana jest ostatnio w wielu różnych mediach, przez różnych komentatorów bardzo często poruszany. Odbywają się różne live'y, dyskusje na temat tego, czy znak bestii, o którym czytamy w Biblii, będzie to czip. Wszyscy poruszają ten jeden werset i prawie że jednomyślnie wszyscy mówią, że tym znakiem bestii będzie czipowanie ludzi. Czy rzeczywiście tak będzie? Chciałbym zapoczątkować serię dwóch lub trzech części, w zależności od długości materiału, który nagram. I w pierwszej części chciałbym się odnieść do właśnie cyfryzacji, do technologii, która obecnie jest na świecie, do technologii, która wdarła się do naszych domów i do technologii, która być może ma albo będzie miała bardzo duże znaczenie w przyszłości ludzkości. Chciałbym w pierwszym wykładzie, abyśmy zobaczyli, jak daleko posunął się postęp technologiczny i czy rzeczywiście on jest tak dobry. W drugiej części wykładu, już na podstawie tylko Słowa Bożego, na podstawie Biblii, będę chciał się odnieść do tego, co mówi Biblia o znamieniu bestii. Właśnie, wszyscy mówią o znaku bestii, a tam jest słowo znamię bestii. Chciałbym, żebyśmy nad tym tematem postudiowali Słowo Boże i poszukali, czy w Biblii nie ma jeszcze więcej wskazówek na temat tego, czym jest znamię bestii. Jak powiedziałem wcześniej, wszyscy skupiają się tylko na 13 rozdziale objawienia Jana, a tak naprawdę mogę Wam już powiedzieć w tej chwili, że jest w Biblii dużo więcej wersetów i wskazówek o tym, czym jest znamię bestii. Także bardzo gorąco zapraszam Was do wysłuchania serii wykładów. W ostatnim W ostatniej części podsumujemy wszystko, o czym będę mówił o cyfryzacji i o znaku znamieniu bestii na podstawie Biblii i wyciągniemy wnioski, czy rzeczywiście czip będzie znakiem, znamieniem bestii, czy będzie to coś zupełnie innego. Bardzo Was zapraszam do wysłuchania tej serii.